Jak nałożyć naklejkę na ten znak? Jak to zrobić, aby efekt wyglądał tak, a nie tak? Zapraszam do oglądania. Najpierw kilka podstaw. Ten przedmiot to obdżektor. Po angielsku Conscientious Objector. Można nałożyć na niego własny obraz, ale potrzebujesz do tego przedmiotu o nazwie naklejka, z angielskiego decal tool. Musisz posiadać oba te przedmioty. Naklejka jest stosunkowo tania, kosztuje nieco poniżej złotówki na rynku społeczności. Możesz również wymienić się na nią, na przykład na stronie backpack kropka t f. Nie wiem, czy da się zdobyć naklejkę z systemu random dropów, gdyż mnie osobiście ten item nigdy nie wypadł, ale mam za to cztery obdżektory. Nie jest to dużo, biorąc pod uwagę, że w T F dwa mam cztery tysiące godzin, ale ten przedmiot możesz spokojnie znaleźć na backpack kropka T F za trzy i pół refa. Jeśli spróbujesz nałożyć obraz na obdżektor tak o, efekt może być niezadowalający, choć niektórzy mogą uznać to za wystarczające. Większość z Was jednak najpewniej będzie chciała uzyskać pełne kolory na swoim obdżektorze. Jak to zrobić? Poza posiadaniem obdżektora i naklejki potrzebujesz wykonać jeszcze kilka kroków. Wyjdź z gry, jeżeli jeszcze w niej jesteś. Zlokalizuj folder T F. Zrobisz to tak. Stwórz ścieżkę folderów. Niektóre z nich mogą już istnieć, ale jeżeli brakuje któregoś, stwórz go. Nazwy folderów to kolejno Custom, User Stuff, Scripts, Items, Custom Texture Blend Layers. Pełne nazwy wkleję w opis filmu oczywiście. Upewnij się, że nie popełniasz literówek. Do ostatniego folderu wrzuć swój obraz. Najlepiej jeśli ma wymiary sto dwadzieścia osiem na sto dwadzieścia osiem pikseli i jest w formacie P N G. Zmień nazwę pliku na paper overlay. Uruchom T F dwa. Znajdź w plecaku swoją naklejkę, kliknij na nią prawym przyciskiem myszy i wybierz opcję Użyj. Wybierz obdżektor, na który chcesz nałożyć obraz. Wybierz drugą opcję, przeklikaj się do ścieżki, którą przed chwilą stworzyłeś i wybierz plik. Sprawdź, czy podgląd się zgadza. Kliknij dalej i upewnij się, że podgląd jest w kolorze. Jeśli efekt jest niezgodny z oczekiwaniami, prawdopodobnie gdzieś popełniłeś błąd. Sprawdź literówki w nazwach folderów, format pliku, rozmiar pliku i tak dalej. Jeśli wszystko się zgadza, nałóż naklejkę. Oto efekt końcowy. Tak wygląda obdżektor bez naklejki, a tak z naklejką. Jeżeli nie widzisz od razu obrazka na obdżektorze, nie przejmuj się. Mnie obrazek pojawił się dopiero po czasie, jak dołączyłam do meczu. Pamiętaj, aby nie ustawiać obrazów niezgodnych z regulaminem Steama. To nie tylko grozi utratą obdżektora, ale przede wszystkim pokazuje szacunek dla innych graczy. Pewne obrazy są powszechnie ukrywane nie bez powodów. Proszę Cię zatem o uszanowanie zasad społecznych i nie ustawianie na obdżektorze obrazów z tak zwanej kategorii N S F W. Różnie jednak bywa i zdarzają się śmieszki, które ustawiają na swoich obdżektorach nieprzyjemne obrazy, więc jeżeli nie masz ochoty tego oglądać lub chcesz chronić swoje dziecko przed nimi, możesz wyłączyć naklejki w ustawieniach zaawansowanych. Opcję tę znajdziesz, klikając w koło zębate z plusem i bliżej końca ustawień zaznacz ten checkbox. Tuż obok znajduje się opcja wyłączania sprayów. Zaznaczenie tego pola ukryje też obrazy na ścianie. A czym są dokładnie spraye, omawiałam w tym filmie. Źródło wiedzy, z którego czerpałam, to ten post na Steamie, tak więc jeżeli znacie angielski, to odsyłam tam. Jakie naklejki macie na swoim obdżektorze? Dajcie znać w komentarzach. Do następnego!